Programów Państwo dzięki systemowi Audiotele wybierają piosenkę numer jeden, no i potem jest tak, że ktoś od nas otrzymuje wieżę wysokiej klasy hi-fi i ta wieża już czeka.
I teraz ten moment. Aha, teraz ten moment właśnie, proszę Państwa. Tutaj komputer wylosował spośród wszystkich tych, którzy do nas e, zatelefonowali, pięćdziesiąt nazwisk. Karin, bardzo proszę, wybierz to jedno. E, ta osoba właśnie otrzyma naszą główną nagrodę.
Już nie mogę się doczekać.
No ja widzę po tobie.
Mam nadzieję, że...
Jedno,
Jedno, jedno, jedno.
Jedno, ja wiem, ja wiem.
jedno, jedno, tak.
Mam nadzieję, że przeczytam, że okularów nie mam. Mariola Kałużna Plaszów? Nie mogę tego przeczytać dokładnie, bo nie mam e, okularów.
To pokażmy do kamery w takim razie.
Kotek?
W programie o Karin Stanek nie można zapomnieć o pewnej osobie, która jest największym twoim fanem, pan Stefan Papierowski, który mieszka w Katowicach. I ja myślę, że wszystkim gwiazdom należy życzyć takich fanów.
On jest moim największym wielbicielem w Polsce, obserwatorem mojej kariery i gdyby nie on, nie wiedziałabym, że polska prasa nadal tyle o mnie pisze. Jestem mu bardzo, bardzo wdzięczna.
Jedyna szansa, Karin, żeby go pozdrowić.
Serdecznie Ciebie pozdrawiam, Stefan.
Proszę Państwa, kolejny punkt naszego programu, stały, to fotozagadka. Tym razem otrzymaliśmy również kilka nieprawidłowych odpowiedzi,
O kilka, dużo nieprawidłowych odpowiedzi otrzymaliśmy tym razem. Chyba była to trudna e, fotozagadka. W każdym razie nie było to zdjęcie Magdy Umer, ani Violetty Villas, ani Katarzyny Skrzyneckiej, ani Sławy Przybylskiej. To była Stenia Kozłowska.
ale dużo jest odpowiedzi prawidłowych.
Prawidłowych.
Karin, teraz z tego pięknego akwarium pełnego kartek pocztowych wylosuj tę jedną,
Mhm.
Ciekawa jestem, kto...
którą nagrodzimy. Mogę?
Proszę bardzo.
Dobrze. Fotozagadka. Pan Andrzej Artomski z Leszna. Gratulujemy panu i w nagrodę e, otrzyma pan kompakt e, z Karin Stanek z dwudziestoma pięcioma największymi przebojami.
No i załatwimy panu autograf, panie Andrzeju, i też na tej książce Malowana Lala, Karin Stanek. Gratulujemy serdecznie.